Dzień dobry, w mojej skrzynce często pojawiają się pytania dotyczące możliwości wypłaty pieniędzy z firmowego konta, więc pomyślałem, że w grudniowe wieczory dla zabicia czasu przygotuję dla Was serię wideo na temat najciekawszych form wypłaty pieniędzy bez podatków z firmy Limited. Dziś coś, co z pewnością ucieszy tych pracowników czy dyrektorów firmy Limited, którzy na wyjazdach służbowych zastanawiali się, czy mogą wrzucić w koszty wydatki na alkohol. Znalazłem więc dla Was link do publikacji H M R C, gdzie napisane jest: Allowable expenses can include the cost of a meal, the cost of a reasonable level of refreshment, both alcoholic and non-alcoholic. No i teraz powstaje pytanie, co H M R C rozumie przez reasonable level of alcoholic refreshments. Uwaga, uwaga, odpowiedź brzmi pół butelki wina, czyli jakieś dwa piwa lub dwa szoty wódki. Nic, tylko jeździć na wyjazdy służbowe, niech się tylko skończą restrykcje związane z pandemią. Pod tym wideo wkleję dla Was link do publikacji dotyczącej odliczania kosztów służbowych. Mam nadzieję, że Wam się przyda. Bawcie się dobrze, widzimy się wkrótce w kolejnym wideo. Cześć!